Od pewnego czasu Dorothy Simpson zaczęła dostrzegać u swojego męża dziwne zachowanie. Wyrażało się to tym, że Robert celowo unikał z nią rozmów i coraz później wracał z pracy. Jednocześnie mężczyzna zawsze potrafił znaleźć logiczne wytłumaczenie swojej nieobecności. Albo spotkanie z inwestorami, albo ważna umowa na organizację imprezy firmowej dla pracowników. Oczywiście Dorothy starała się zrozumieć męża, z którym żyła w doskonałej harmonii przez ponad 20 lat. Głupotą byłoby nie ufać współmałżonkowi, który jest już dobrze po czterdziestce, pomyślała wtedy Dorothy, patrząc na swoje odbicie w lustrze. Już dawno pogodziła się z faktem, że młodości nie da się przywrócić, dlatego starała się nie denerwować nowymi zmarszczkami w kącikach oczu. Kobieta w ostatnim czasie zajmowała się domem i rzadko wychodziła na miasto. Jeśli już jednak spotykała się z ludźmi, to tylko po to, by zrobić zakupy lub poplotkować z najlepszą przyjaciółką, Catherine. Najczęściej umawiały się w zacisznej i przytulnej kawiarni zlokalizowanej w centrum miasta. Wymieniając się wiadomościami i rozmawiając o różnych rzeczach, koleżanki dobrze się bawiły i cieszyły swoim towarzystwem. Tak było też i tego dnia, kiedy Catherine po raz kolejny zaproponowała spotkanie. Chcąc odpocząć i oderwać się od smutnych myśli, Dorothy z radością podchwyciła ten pomysł. Zamawiając filiżankę kawy i słodką bułkę, przyjaciółki zaczęły opowiadać sobie nowości. Mówiła głównie Catherine, a Dorothy tylko uważnie jej słuchała. Co ważne, nie były to typowe plotki, a po prostu rozmowa o różnych rzeczach. W pewnym momencie w opowieści Catherine nastąpiła przerwa, którą Dorothy natychmiast wykorzystała. Robert wyjeżdża jutro w delegację. Mówi, że w interesach. Otwiera jakiś nowy oddział w Bostonie. Na wzmiankę o mężu przyjaciółki Catherine skrzywiła się z niezadowoleniem i z trudem stłumiła napad wrogości. Po twarzy kobiety było widać, że nie miała o Robercie dobrej opinii i wiedziała o nim coś nieprzyjemnego. Potem, nie mogąc zachować tylko dla siebie tak ważnej informacji, rzuciła. Któregoś dnia pamiętam, że widziałam twojego męża z jakąś kobietą. Miło spędzali czas, rozmawiali. Przez chwilę wydawało mi się nawet, że może coś między nimi jest. Na twarzy Dorothy od razu pojawił się niepokój, który nie umknął uwadze przyjaciółki. Zebrawszy się w sobie od niechcenia, stwierdziła. No, chyba ci się coś wydawało. Robert przez prawie cały czas jest w biurze. Raczej mało prawdopodobne, by znalazł czas na spotykanie się z kimkolwiek. Pomimo spokojnego tonu przyjaciółki, Catherine nie dała się tak łatwo przekonać.
Trzy razy wychodziła za mąż i traktowała mężczyzn z dużą dozą nieufności. Jednocześnie stosunkowo często spotykała się z przedstawicielami płci przeciwnej i miewała różne romanse. Na zakończenie spotkania zaprosiła nawet do stołu dwóch mężczyzn, którzy w przerwie obiadowej weszli do kawiarni na filiżankę kawy. Catherine szybko wciągnęła nieznajomych do rozmowy i w ciągu kilku sekund już wiedziała, że mają na imię David i Kyle. Mrugając do przyjaciółki, zaczęła niewinnie flirtować z mężczyznami, co bez wątpienia im się spodobało. Dorothy miała jednak inne zdanie w tej sprawie i czuła się zawstydzona. Chyba muszę wracać do domu. Robert jutro wyjeżdża. Jeszcze trzeba sporo przygotować. Mruknęła kobieta i wstała od stołu. Catherine zmarszczyła brwi, ale nie skrytykowała przyjaciółki i odprowadziła ją do wyjścia. W drodze do domu Dorothy cały czas myślała o Robercie. Czego mu brakuje? Ma dorosłą córkę, dobrą pracę, samochód, wielki dom, myślała kobieta. Wchodząc do domu, oczywiście nie spotkała tam Roberta. Na stole leżała kartka, w której mąż napisał, że wyjechał w podróż służbową trochę wcześniej. Tak się spieszył, że zapomniał pożegnać, westchnęła do siebie smutno Dorothy. W tym momencie szczerze żałowała, że nie pozostała z Catherine w kawiarni. Sposób, w jaki Robert traktował Dorothy, która ufała mężowi i wierzyła w każde jego słowo, bardzo ją dotknął. Reszta dnia upłynęła jej na smutnych myślach i wspomnieniach z przeszłości. Leżąc w zimnym łóżku, Dorothy mimo wszystko życzyła Robertowi powodzenia i próbowała zasnąć. Naprawdę mocny sen przyszedł do niej dopiero nad ranem, kiedy za oknem powoli świtało. 2 godziny później zadzwonił telefon. Myśląc, że to Robert postanowił ją poinformować, że bezpiecznie dotarł do celu, Dorothy podniosła słuchawkę. Dzień dobry pani. Z tej strony posterunek policji. Pani mąż niestety miał wypadek, którego nie przeżył, powiedział nieznajomy, nieco szorstki głos. W pierwszej chwili Dorothy uznała, że się przesłyszała, że to chyba wszystko sen. Gdy policjant powtórzył ostatnie słowa, kobieta zdała sobie sprawę, że to prawda. Jak się okazało, spiesząc się na spotkanie, Robert przekroczył dozwoloną prędkość i tracąc panowanie nad kierownicą, zderzył się z kawałkiem mostu.
Po zderzeniu auto się zapaliło, a kierowca zginął na miejscu. Ogień był tak silny, że zanim przybyli ratownicy, Ford Roberta spłonął. Policjantom nie udało się ustalić, co dokładnie było przyczyną pożaru. Po Robercie zostało niewiele, tylko klamra paska od spodni i kilka metalowych guzików. Dorota słabo pamiętała pogrzeb i wszystkie późniejsze wydarzenia. Wszystko potoczyło się jak w koszmarze, a gdyby nie pomoc córki i przyjaciółki, na pewno nie poradziłaby sobie z ciężarem, który spadł na jej kruche barki. Roberta pochowano w zamkniętej trumnie, w której umieszczono jego osobiste rzeczy. Gdybym go wtedy zatrzymała, byłoby zupełnie inaczej, wyrzucała sobie Dorothy. Kobiecie wydawało się, że ponosi pełną winę za śmierć męża. Trudno powiedzieć, co by się stało, gdyby Dorothy dalej zadręczała się smutnymi myślami. Najprawdopodobniej doprowadziłaby się do całkowitego załamania nerwowego lub nawet zawału serca. Na szczęście Catherine interweniowała na czas i po kilku miesiącach wyciągnęła przyjaciółkę z otchłani depresji. Przestań torturować się smutnymi myślami. Zmień otoczenie, może znajdź inną pracę. Chcesz, żebym cię zatrudniła w moim biurze? Spytała Catherine. W odpowiedzi Dorothy uśmiechnęła się, pokręciła głową i powiedziała: Nie, nie chcę pracować w tłumie ludzi. Chyba poszukam czegoś innego. Catherine poklepała przyjaciółkę po ramieniu i pochwaliła ją za podjęcie takiej decyzji. Na początku znalezienie odpowiedniej pracy okazało się dość trudne. Dorothy nie miała już 20 lat, a wiele wakatów nie było dla niej. Właśnie ze względu na ograniczenia wiekowe. Gdy kobieta zobaczyła ogłoszenie o pracy służącej, od razu zrozumiała, że to może być dla niej szansa. Docierając pod wskazany adres, Dorothy znalazła się pod drzwiami ogromnej, trzypiętrowej rezydencji. Tu mieszkają naprawdę bogaci ludzie, pomyślała kobieta. Obok domu znajdował się ogród, który zajmował sporo miejsca. Wkrótce drzwi domu otworzyły się i w progu pojawiła się gospodyni. Była zadbaną kobietą po 60, która wyglądała bardzo elegancko. Dzień dobry pani. Dzwoniłam w sprawie pracy, powiedziała Dorothy. Tak, wiem. Chciała być pani moją służącą. Nazywam się Louis Morris, ale może pani zwracać się do mnie po imieniu, powiedziała właścicielka rezydencji. Dorothy skinęła głową na znak zgody, a Louise zadała jej kilka obowiązkowych pytań w takich przypadkach, po czym od razu ją zatrudniła. Sądząc po całej sytuacji i kosztownych dekoracjach, kobieta nie była ograniczona finansowo, mogła sobie pozwolić na wszystko.
Po zdobyciu pracy Dorothy z radością podjęła swoje obowiązki. Sprzątając dom i myjąc podłogi, czas płynął szybko i gdy Dorothy szykowała się już do wyjścia do domu, Louise wydawała się zadowolona z nowej służącej. Lecz gdy ta wyszła na ulicę, prawie wpadła na mężczyznę, który chciał wejść do budynku. Dorothy podniosła wzrok i prawie zemdlała przez to, co zobaczyła. Przed nią stał nie kto inny jak zmarły mąż Robert. Zaskoczona Dorothy aż zaniemówiła i instynktownie się cofnęła. Dorothy? Jak się tu znalazłaś? Wykrzyknął oburzony Robert. I ty masz czelność mnie o to pytać? Pochowałam cię, opłakiwałam tyle czasu, powiedziała Dorothy ze łzami w oczach. Słowa byłej żony zmyliły Roberta, który zbladł i nie wiedział kompletnie, co ma powiedzieć. W tym momencie drzwi domu otworzyły się i w progu pojawiła się Louise Morris. Kochanie, czemu jesteś tak późno? Miałeś mieć sporo pracy, spytała Roberta poważnym tonem. Dorothy spojrzała na męża i zrozumiała całą sytuację bez słów. Nie miała już wątpliwości, że Robert i Louise byli kochankami. Jak się okazało nieco później, to właśnie Louise pomogła Robertowi zaaranżować cały wypadek. Nie szczędząc środków, kobieta zatrudniła najlepszych kaskaderów i pirotechników, którzy zorganizowali całe zdarzenie. Plan Roberta był prosty. Nie chcąc rozwodu z Dorothy, postanowił zniknąć i rozpocząć nowe życie z bogatą kobietą. Robert przeliczył się tylko w jednym. Kiedy zasugerował, by Louise zatrudniła nową służącą na miejsce starszej gospodyni. Jednocześnie mężczyzna nawet nie wiedział, że jego była żona, którą tak skutecznie oszukiwał przez tyle lat, odpowie na takie ogłoszenie. Robert nie miał odwagi przyznać Dorothy, że od dawna jej już nie kochał. Teraz, patrząc swojej byłej żonie w oczy, mężczyzna zdał sobie sprawę, że nie ma już odwrotu. Dorothy, życząc szczęścia Robertowi i jego kochance, poszła prosto do domu. W głębi duszy doświadczyła lekkości i uniesienia, których wcześniej nie znała. Wiedziała, że nie będzie już powrotu do poprzedniego życia i choć raz powinna w końcu o siebie zadbać. Nie zarzuciła Robertowi oszustwa. Zamiast tego Dorothy wymazała z pamięci swojego byłego męża i podobnie jak jej przyjaciółka Katrin, zaczęła w końcu żyć dla siebie. W wieku 45 lat życie dopiero się zaczęło, pomyślała, szykując się na randkę i posłała buziaka swojemu odbiciu w lustrze. W niedalekiej przyszłości kobietę czekało jeszcze wiele nowych rzeczy i nie chciała już więcej tracić czasu na smutek.